O, ja to poproszę.
Misja Promka z Zalady. W Carrefourze łopatka wieprzowa tylko dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram z aplikacją, kartą seniora lub kartą Payback. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Szukasz pojemniejszej lodówki w tej samej przestrzeni? Mierz wysoko. Lodówka Candy Fresco jest gotowa. Gotowa na otwarcie z efektem stopniowego rozświetlenia. Gotowa oświetlić każdą półkę dzięki tylnemu podświetleniu. Gotowa na więcej, bo mieści nieprawdopodobne czterysta dziewięć litrów. Gotowa na dłuższą świeżość warzyw i owoców dzięki specjalnej szufladzie. Nowa lodówka Candy Fresco z technologią pełnego No Frost. Przygotuj się na nowe Candy.
Nowa, nowa, nowa oferta. Od czwartku w Kauflandzie wszystkie makarony Barilla kup jeden z Kaufland Card, drugi tańszy dostaniesz gratis. A sos Pudliszki czterysta osiemdziesiąt gramów tylko cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Poranek na krakowskim rynku jak z katalogu biura podróży. Ogromna dawka słońca, błękit nieba i temperatura w okolicach trzynastu stopni. To dobry moment, żeby przewietrzyć mieszkanie, dlatego że w trakcie dnia ta temperatura dojdzie nawet do dwudziestu ośmiu stopni. A ja nazywam się Maksymilian Cybicki i zapraszam Państwa na szczegóły prognozy pogody. Poranek w całej Polsce z dużą dawką pogodnego nieba i słońca, ale z każdą godziną, zobaczmy to teraz na mapie, będzie pojawiać się coraz więcej chmur w Polsce północno-zachodniej. Mapy nie widzimy, ale to nie szkodzi. Ja i tak Państwu powiem, co będzie nas czekać. I w trakcie dnia od Pomorza Gdańskiego przez Pomorze Zachodnie, Wielkopolskę, Dolny Śląsk, może miejscami także Opolszczyznę. Będzie pojawiać się coraz więcej chmur, do tego przelotne opady deszczu i gdzieniegdzie lokalnie także burze. Niektóre z nich będą intensywne, z większym deszczem, a także z porywami wiatru do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Z kolei od centrum po regiony wschodnie do końca dnia powinno być spokojnie i słonecznie. Jutro nieco chłodniej, nieco dlatego, że wciąż na przykład na południu kraju temperatura poszybuje nawet do dwudziestu sześciu stopni, ale to są wciąż trzy stopnie mniej niż dzisiaj, a najchłodniej będzie tradycyjnie nad samym morzem, gdzie temperatura będzie oscylować w okolicach osiemnastu do dziewiętnastu stopni. I ponownie w wielu miejscach kraju mogą pojawić się burze, przy czym zaznaczam, że zwłaszcza te wiosenne burze to zjawiska lokalne. My tutaj zaznaczyliśmy tak naprawdę cały obszar naszego kraju, ale warto podkreślić, że te burze mogą pojawić się w części Mazowsza, ale już na przykład dwadzieścia kilometrów dalej będzie można przejść przez ten dzień suchą stopą. Do zobaczenia.
Szukasz pojemniejszej lodówki w tej samej przestrzeni? Mierz wysoko. Lodówka Candy Fresco jest gotowa. Gotowa na otwarcie z efektem stopniowego rozświetlenia. Gotowa oświetlić każdą półkę dzięki tylnemu podświetleniu. Gotowa na więcej, bo mieści nieprawdopodobne czterysta dziewięć litrów. Gotowa na dłuższą świeżość warzyw i owoców dzięki specjalnej szufladzie. Nowa lodówka Candy Fresco z technologią pełnego No Frost. Przygotuj się na nowe Candy.
Open'er dwadzieścia pięć. Massive Attack, Gracie Abrams, Future, Nine Inch Nails, Muse, Linkin Park i wielu innych. Open'er Festival, drugi piątego lipca, Gdynia.